Ryszard Kotys nie żyje. Aktor znany z roli Paździocha w serialu Świat według Kiepskich od lat zmagał się z ciężką chorobą.
Mimo to nie poddawał się i dalej pracował. Jak wyglądały ostatnie lata jego życia?
Straszna wieść o śmierci zaskoczyła fanów aktora dwudziestego ósmego stycznia. Ryszard Kotys odszedł z tego świata w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat w nocy ze środy na czwartek.
Odtwórca roli Mariana Paździocha zostawił po sobie dwóch synów, Eryka i Piotra, oraz imponujący dorobek artystyczny.
W trakcie swojej kariery zagrał w aż stu pięćdziesięciu produkcjach filmowych, M I N.
Kultowej komedii Kingsajz, gdzie wystąpiła także Katarzyna Figura.
Na planie serialu Świat według Kiepskich Ryszard Kotys spędził prawie dwadzieścia lat.
Swoją przygodę z aktorstwem nazywał darem od Boga, jednak zupełnie inaczej postrzegał popularność.
Rozpoznawalność określał swoim największym utrapieniem i osobistą tragedią.
Kilka lat temu przyznał, że sława przytłaczała go na tyle, że czasami bał się wychodzić z domu.
Nie nadaje się na aktora popularnego, stwierdził w dwa tysiące osiemnastym roku. Pierwsze sygnały o jego problemach ze zdrowiem pojawiły się prawie cztery lata temu.
W dwa tysiące siedemnastym roku media obiegła wieść o poważnych powikłaniach po zapaleniu płuc, które doskwierało Kotysowi.
Powrotu do zdrowia z pewnością nie ułatwiał mu wiek. W związku z tym, aktor musiał na jakiś czas wycofać się z życia zawodowego.
Rozważał nawet całkowite zakończenie kariery. Ryszard czuł się wtedy tak źle, że jego żona musiała zatrudnić pielęgniarkę, która pomagała jej w opiece nad starszym o dwadzieścia siedem lat partnerem.
Mimo że wewnętrznie nadal czuł się młody, jego ciało stopniowo odmawiało mu posłuszeństwa.
Jeszcze na kilka lat wrócił do pracy na planie serialu Świat według Kiepskich, jednak widzowie od razu zauważyli, że Kotys wyglądał na chorego i był w złej formie.
Potem do problemów z płucami doszły inne schorzenia związane z sędziwym wiekiem aktora.
Kotys zaczął mieć problemy z pamięcią, zdarzało się również, że coraz częściej tracił orientację w terenie i miał napady leków.
Wieść o jego śmierci była kolejnym ciosem dla fanów serialu emitowanego na antenie telewizji Polsat.
W ubiegłym roku odszedł również jego kolega z planu, Dariusz Gnatowski.